Hej, ja witam wszystkich ponownie, tutaj znowu Assassin's Creed trzy i ja, krzys osiem trzy siedem dwa. Wolę określenie krzys osiem trzy siedem, ale cóż. Nagrywam znowu, wiem, że, że, było, że była dosyć długa przerwa, bo jakoś tak po prostu nie miałem czasu, żeby nagrać. A teraz nagram troszkę i znowu będę wrzucał mniej więcej codziennie. Więc tak, skończyliśmy sobie tutaj, musimy zabić tego kolesia. Tylko czekaj, kontratak, E. Przełamanie obrony, jakaś spacja. Wow. Jakieś młyny jeszcze, what the hell. Ała, ała, ała. O, wbij mu, wbij mu. A. Myślałem, że mu wbije. Czy coś. No to jest jego chyba imię. Te młyny, to jest jego imię chyba, czy coś. Nie wiem. No to jest jego życie. Jakie imię w ogóle? <laughs> Jeszcze się wyjebał. Już mi ktoś spami. To, jest, to pewnie kury. Dobra, dobra. O.
I told you to stay below decks.
I did as you asked. Only Mills was there waiting for me. He's the one that drew that ship here. There was no mutiny. Only him.
What do they want?
Me.
Then they can have you.
Is that so?
They'll catch us anyway. There's nothing to be done.
I can think of something.
You wish us to sail into the storm?
It's our only chance.
I won't do it.
Then I will.
All right, all right. We need those ropes secured! I told you this was madness.
Calm yourself. I'll fix your sail for you.
Okej, dobra. Mogę mieć trochę żmudny komentarz, bo już jest godzina dwudziesta druga chyba i jakoś tak ogólnie, jak już pamiętacie chyba, że tak mniej więcej o tej godzinie to ja tak już cicho mówię, bo nie wiem, jakoś tak nie lubię się rozgadywać w ogóle. I sobie trochę dźwięk ściszę na słuchawkach. Wy to będziecie wszystko dobrze słychać, także bez obaw. Mamy jakieś sznury chyba, coś zawiązać, nie wiem. Nie pamiętam, <laughs> ciężko przed chwilą.
Nie wiem, jakiś tabielunek, nie wiem co to jest. Jakieś ładunki chyba, czy coś. No nie, to jest ten maszt chyba, co. A jak my się nazywaliśmy w ogóle? Bo jeszcze nie, nie gramy Connorem, tylko tym kolesiem. Nie wiem, jak on się nazywał. Dawno nie miałem dużą przerwę od gry. Muszę wam powiedzieć. Dwa tygodnie na pewno. Mm, dobra. Tu podczas tych cutscenek to ja nic nie mówię jakoś tak. A teraz jeszcze jest wieczór, to prawie na to też. Mój komentarz będzie słabszy troszkę niż powinien być, ale ja myślę, że wam to nie przeszkadza za bardzo. Bo ważne, że tam coś wam mówi. Dobra, chyba tu też mamy zabezpieczyć, z tego co widzę. Mm. Mam przytrzymaj, aby pominąć. Hmm, oj, sorry. To była chyba jakaś większa pokazówka, chociaż nie. Ja nie wiem co. O, pierwsza taka większa spinaczka z tego co widzę teraz. Tu już chyba wchodziliśmy raz w jednym z pierwszych odcinków, z tego co pamiętam. No dobra, teraz w lewo. Znaczy w prawo sobie. O, fajny system wchodzenia, muszę powiedzieć. O lol. Są ludzie. Okej. Ajajajajaj. Da fuck. Kurwa, aż zleciał. Dobra, właśnie jeszcze raz. O, także wybaczcie, że tak... Że tak... Mam taki wolny komentarz, w ogóle nie ogarniam teraz. No złaź z tego. Co ty robisz w ogóle? W T F. Co ten koleś odwala? No wreszcie, stary. No jest tak piątek w piątek, siódmy grudnia akurat. No Jezu, cały tydzień w szkole nie byłem. No tylko grałem cały czas. Jezu, w następnym tygodniu po weekendzie będę miał przesrane teraz. Aha, uratuj. Tak, na pewno. O ja pierdolę. Poza to już się możemy zabić, wiecie? Ajajaj. A to jest cel dodatkowy, to my chyba nie musimy go wcale ratować. Ale wam powiem, że to już się nie uda, nie mam co próbować, bo... Sorry stary, ale niestety spadłem i już ci nie pomogę. No życie. <laughs> Przyroda.
Chociaż może i bym zdążył, ale teraz to już na pewno nie zdążę. Sorry, stary. Lecisz? No. Kurde, po tych masztach się tu źle chodzi w ogóle, źle to jest tu zrobione. Moim zdaniem z lepsza. Czekajcie, tu muszę chyba zeskoczyć do góry. No, on żyje dalej. Po prostu miałem tylko czas, żeby to zrobić. Cóż, nie udało się, trudno. Dobra, teraz pewnie... Hmm. <clears throat> Muszę tutaj do góry. Tu jakoś pewnie. Obrócisz się, czy nie? Wygląda na to, że nie. O Jezu, ale to chodzenie po tym maszcie jest niewygodne, ludzie. Naprawdę wam mówię. Kurde, to się no, normalnie nie da. No, co za zjebie panu. Jezu. Co za cep głupi. Jak mam ci, stary, pomóc, no? Jak jeszcze jakimś ciulem chodzę, który nic nie potrafi. No nie, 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 nie. Wow. To było ładne.
Oh, thank you, thank you.
<laughs> Lol. Jakiś statek zatonął. Cóż, nie udało się. Szkoda. Musimy teraz się z kapitanem spotkać na dziobie. Czyli w sensie, że... A, tu jest zamknięte.
Hmm. Jezu. Najlepiej tak to bym w ogóle w ciszy posiedział i bym sobie w to pograł, ale cóż, nie chcę w to w ogóle grać bez nagrywania. Bez nagrywania to może najwyżej jakiś poboczny będę przechodził czy coś. Chociaż jeszcze sam nie wiem, a tak to w ogóle teraz naprawdę mam już ten komentarz. Najchętniej bym właśnie cicho siedział, ale ponagrywam, ponagrywam. Dobra, pogadajmy.
Make ready for our
No i sorry, sorry.
arrival, men!
Arrival? I see no land, only this interminable fog.
The gulls tell us all we need to know.
Fuck.
Climb into the crow's nest and you'll see.
<clears throat> Fuck masz, lol. Nie. Czekajcie, to jest... To jest chyba tam. Nie, to jest tu. O lol, jeszcze, jeszcze spadłem. Okej, jedziemy, jedziemy. Wow, okej, jakie wejście. No, zamiast po prostu schody wybudować, to takie coś odwalają. Jak na górę mam teraz wejść? O lol. A, tędy widzi... Nie, no co za ciul jebany. Sorry jeszcze, że tak teraz ten, ale będę klnął, bo agresja mi się <laughs> zwiększyła. No co za down, no, no nie, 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 nie. Co głupi down, no Boże. Nie myślę, że ja narzekam, ale to jest głupi down, no taka prawda. Dobra, dobra. O, a czekajcie, ja tam coś widzę. Faktycznie dopływamy do lądu. Hmm. Lol, jeszcze wyżej, no. A fajnie teraz kamera wygląda, muszę powiedzieć. Naprawdę widać tutaj ten nowy silnik. Hmm, zobaczmy sobie. Aha, no, nie wykonaliśmy tego jednego pobocznego. No cóż, trudno. Mhm, mamy wczytywanie animusa. Mhm.
Boston. Mhm. Sekwencja druga.
Master Kenway! Master Kenway!
Yes, may I help you?
Charles Lee, sir. A pleasure to make your acquaintance. I've been asked to introduce you to the city, help you settle in. Oh, no need, sir. I've arranged for your bags to be delivered to the inn.
Mhm.
Are you by any chance John and Isabella's son?